Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z idleon. Tak, trochę mnie tu nie było. Przeklikałem sobie to na telefonie, żeby tutaj nie gubić trochę progresu na tych postaciach, których jest to istotne. Jak widzicie, Wizard, moja dziewiąta postać, leci już po Elite klasę powoli. A po tej Elite klasie powinien dogonić poziomem resztę i zająć się skillowaniem. No bo jednak jemu trochę jeszcze brakuje. On mi się przyda w choppingu, więc będę musiał tutaj też dogonić jego poziom względem innych, ale to nie powinien być problem. Problemem jest tu przeżywalność, ponieważ on nie ma, w sumie nic tak właściwie nie ma. <laughs> No to jest akurat ciekawe, że on nie ma nic na sobie, że go dalej nie ubrałem, no ale jest biedny, goły, więc tak zostaje. Czy ja mam dzisiaj jakieś plany na odcinek? Dzisiaj totalny spontan, raczej głównie odcinek z tych pogadankowych, w stylu tych pogadankowych, tak jak już wspomniałem. O, w sumie dalej nie przemyślałem, co zrobić z tymi gemami. Ale to jest akurat najmniejszy problem, mi się wydaje, żeby tutaj jakoś temu zaradzić. Okej. Wydaje mi się, że dzisiaj możemy zrobić próbę ataku na nową arenę. Wydaje mi się, że to może być ok. No zastanawiam się, czy ja to mogę do czegoś jeszcze to rozdać i nie bardzo to widzę. Ale zanim to ok, zbierzmy sobie spices. Ale ja bym chciał zebrać trapy. I proszę mi teraz powiedzieć, ile mi kart brakuje. 5. 5 kart jeszcze, dobra. Okej, no mi zasadniczo ewidentnie brakuje tego slime'a na jakimś sensowniejszym poziomie w drużynie, okej. Świnka też by się przydała lepsza. Proszę bardzo. Tutaj kolega też by się przydał jakiejś wyższej klasy i jest, proszę bardzo. No i spróbujemy tutaj uderzyć na marchewkę.
Więc co? Ale w sumie, kurczę. Dobra, bo to będzie więcej resetów. Więc odpalmy sobie to i zaatakujmy tą arenę. Teraz mam takie zastanowienie, jak tutaj to podejść, tak szczerze. Ponieważ tak muszę to zagrać. I teraz istotne. On leczy. Zobaczymy, czy uda mi się zajść dalej z leczącym, czy dalej z bijącym, bo mnie bardziej to ciekawi. Dzięki której postaci zajdziemy dalej. Ok, ostatnio skończyliśmy na rundzie 24 bodajże. Jestem ciekaw, czy tu się uda dojść dalej, bo no mamy jednak healera na plecach. Więc on jest w stanie utrzymywać część naszych... No nie zdążył. <laughs> Chciałem powiedzieć, że może utrzymywać część naszych jednostek, ale niestety nie zdążył w utrzymaniu ich przy życiu. I to się zaczęły już robić problemy na 21 rundzie, ok? I problemy poszły już właśnie teraz. Ok, czyli to jaki był rekord w takiej sytuacji? 23 się zatrzymaliśmy. Gdzie tu mogę zobaczyć? 23 to rekord, czyli to był teraz rekord, ok. To możemy to zagrać jeszcze teraz tak i zobaczyć, czy nam się uda dojść dalej. A wtedy będzie pytanie, czy jednostki healujące mają więcej sensu, mniej sensu. I jak tutaj do tej areny podejść, no bo jest dużo możliwości, dużo kombinacji tutaj działania. Już mamy potencjalny pomysł na zmodyfikowanie trochę tej drużyny, ale tylko przesunięcie głównie kolejności. Żeby to slime był przedostatni, ponieważ żebym on mi boostował marchewkę w obrażeniach do samego końca, bo to głównie o to chodzi. I znowu na 23 się zatrzymamy, tak? Nie, zatrzymamy się na 24, ok, czyli to było lepsze rozwiązanie. No, teraz mogę wykonać tylko jeszcze lepsze rozwiązanie, robiąc tak. To jest możliwie najlepsze rozwiązanie, jakie mam na ten moment. No, ja mam przynajmniej takie wrażenie.
Jakby to będzie najoptymalniejsze, no bo on boostuje jednostkę za sobą i przed sobą. Więc on nie boostuje tą jednostkę, która jest najsilniejsza. Przepraszam, najsilniejsza. Jednocześnie wnosi najwięcej do tej rozgrywki. Na 21 on zmarł, okej. 22. No i to już 23. 24 i tu jest znowu śmierć. O, no proszę, trochę brakuje, okej. Ten skład nie jest najgorszy. Trzeba by było właśnie tylko po prostu uzyskać lepsze tutaj jednostki do walki. Ok, możemy od razu sobie kuchnię poulepszać, jak już tu jesteśmy. Pierwsza kuchnia jest w sumie najbardziej stratną kuchnią na ten moment, bo najmniej dostaje bonusów. Dobra. Ulepszanie kuchni idzie całkiem, całkiem. Jak tu? Jak tutaj z jajkiem? 15 tysięcy na 24. Zastanawiam się teraz. O, Breeding XP to jest swoją drogą na salami. Ja bym może coś zaczął teraz gotować tutaj pod ulepszenia. Upgrades. Okej, tu możemy Genetic Splice'a, to nie 300 tysięcy, to nawet nie mamy co o tym marzyć. Unlock breed ability, which increase chance to breed new pet, but a pink pet in the defense to increase the multiplier. Nie wiem, co to robi, muszę się przyznać. Więc unlock the third multi egg rarity when the egg incubate is full, there a chance to increase the rarity of another egg. O kurczę, no tak powiedziałbym, że potrzebowałbym tego bardzo, bo dużo, dużo właśnie awcze. Ja potrzebuję kukurydzy. Tu są pancake'i na pewno. Co my mamy tutaj? Nie mamy kukurydzy. Okej, z czego powstaje kukurydza? Tu nic nie ma. Tu nie ma kukurydzy. Tu nie ma kukurydzy. Tu nie ma kukurydzy. Tu nie ma kukurydzy i tu nie ma kukurydzy. A jakbym poleciał pojedynczymi? Okej, tu jest coś do odblokowania.
I teraz tak, tu jest coś do odblokowania. I tu jest już totalnie coś innego do odblokowania. Tu jest w ogóle tu jeszcze inne rzeczy są do odblokowania. Ciekawe, co to jest. No to mamy dwie jakieś rzeczy do odblokowania. Jeden dzień tu potrzebuję, tu 2 dni, a tu 6 godzin, okej. Dobra, więc tak to sobie na razie zostawmy. Tu możemy się swapnąć talentami, bo nic więcej tu nie zdziałam. I odesłać go na dalszą podróż. Uff, tu 24 godziny już powoli dobijają na niektórych. Dobra, więc tu sobie skoczmy ładnie. 100 tysięcy kili. Smakowicie. 143 poziom na pierwszym Elemental Sorcererze. Okej. Okay. Willa wypadałoby też odebrać. Dobra. Drugi Demon Knight tutaj złapał też O! To jakaś nowa przynęta. Require Fishing 2. No niestety ja nie posiadam na tej postaci Fishing 2, ale posiadam możliwość wrócenia tutaj. I teraz tak, dzisiaj jest moment, dzień, który to nagrywam, to jest środa i stać mnie na odblokowanie czegoś za free. Okej. Faster Equinox Bar. Zapomniałem wam w ogóle pokazać, że odblokowałem Equinox. Więc na pewno chętnie wam to pokażę. Talent points for all classes, Palo bonus multiplayer, opening portal, then Death Note, Village XP and... O Jezu, ten Village XP to fajne by było. A w Legacy tutaj już wiele razy rozkminiałem, co tu są do zdobycia za rzeczy. Drop rate 25 level for all talents. All skill, drop rate from the monster. Dobra, wracam do current setu i otworzę sobie current set. Może tu mi uda się na przykład coś dropnąć. To by było ciekawe, jakby udało mi się coś dropnąć, patrząc na to, że ostatnio, który to, nie, to jego już mam. Okej.
Jego już mam. Jego i nie mam. Proszę bardzo, 15% drop rate'u. No i fajnie. A ja chciałem zmienić pety, które będę select follower tutaj. Jednak taki por, który za mną chodzi, troszkę bardziej mi się podoba, muszę przyznać. Więc zostanę przy porze, który będzie za mną chodził, niż jakiś wielki golem. Rozumiem, że taki golem to trochę większy prestiż, bo jednak jest rzadszy, no ale por mi się bardziej podoba. Okej, na World drugi sobie skoczymy tutaj zrobić ordery i odłożyć post office'a tutaj. Proszę bardzo, boksiki odłożyć, resztę boksów sprzedać. Skoczyć na World trzeci. Obczaić construction, chociaż najpierw powdery bym obczaił, bo właśnie tu mogę refina zrobić na 8000. Też mogę zrobić rank upa. Fajnie, fajnie. Dobra, ale my tutaj wróćmy. Tu się wszystko powoli buduje. No i 2 miliony w ogóle nie, no to też jest trochę. Trochę z moim 6000 idzie to powolutku. Dobra, my zaczniemy wyrzucać te niskopoziomowe. 6, 5 jest tu. Tu jest 5, tu jest 0. A to boostuje? Co, dużo to daje? No dużo to daje, no to niech to na razie to zostanie w takiej sytuacji, jak dużo to daje. Że mam gdzieś 40, nigdzie nie mam 40. Jest gdzieś 4% i jest 4%. Tu jest ile? Tam było 0, w ogóle się schowało. Tu jest jeszcze 0%. No dobra. No od razu jak już tu jesteśmy, to też możemy upalić trochę gemów. Tu jest shop. W specialu dalej nic się nowego nie pojawiło. Trochę bezmyślnie to przeklikałem. Okej, i na co ja bym chciał upalić te gemy, tak szczerze? Ja osobiście myślałem może nad Premium Kogiem, ale Premium God, no nie wiem w sumie. No bo na początku to też... Nie no, pójdźmy w te koldrony jednak, to bo ja je potrzebuję, ok? Żeby to wszystko lepiej działało, ja muszę mieć te koldrony ulepszone. A tutaj co ja sobie mogę zrobić? Ja bym sobie kupił kuchnię kolejną, bo jednak ten cooking mi się podoba, w sumie chcę go rozwijać.
I co, 350 gemów, to ja bym się cofnął na tutaj i dokupił, czy ja coś tu mogę kupić, backpack sloty, nie, to na razie zostawił te gemy, po prostu to zbierał znowu 500 i ulepszył już o alchemii tutaj możliwie jak najbardziej po prostu. Dobra, czyli tak, construction już załatwione. Construction już załatwione, więc co, ja bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Idleon. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!